Siemanko, z tej strony MatiXXL, a to jest druga część, e, druga część e, serii. Aha, okej. Dobra, jesteś? Druga część serii z mecza jeden na jeden.
Tak, jest lagi.
Po pierwszym e, meczu e, nie udało się nagrać, bo coś przerwało i był remis dziesięć do, dziesięć do dziesięciu.
Super lagi.
dziesięć do dziesięciu było, no i no tyle.
dziesięć do dziewięciu.
dziesięć do dziesięciu, stary. W pierwszym meczu ja wygrałem jedną bramką, a później ty wygrałeś jedną bramką.
No tak, ale policz, policz se cztery plus sześć, pięć plus cztery.
Nie pięć plus cztery. pięć plus pięć.
A, no, sorry. No to sześć, sześć. dziesięć, dziesięć. Ale oddaj mi bramkę, bo lagi były.
Tak, tak, tak.
No lagi były.
O Jezu, cicho bądź, no ja dzielę. Samobuja nie można no przodem strzelić.
No co?
Ale wyrównany będzie ten mecz, bo po pierwszym meczu patrzyłem, bardzo wyrównany mecz. Cicho.
No co?
Nie o to mi chodziło, ale dobra. Dzięki, że mi dałeś miejsce. Przerzut na drugą nogę i miał być strzał. <laughs> No nie. Żart. Tak, i napiszesz pewnie.
Nie.
To był naprzód, nie? Z pola karnego, co z tego. I
Lag.
napiszcie w komentarzach, kto z zawodników był lepszy i z kim się bardziej opłaca rewanż, żeby był ciekawszy mecz, a nie jednostronny.
Oczywiście, że ja. Bo ja mam lagi.
Ta, no dobra, oddam ci tą jedną bramkę. Patrzcie, jaka piękna.
No. Weszłem sobie do bramki, nie mogę. I tu w ogóle nie był strzał.
Co z tego? Był nopshot.
Nie.
No nie no.
No.
Ej, teraz był nopshot, nie?
Nie, nie było.
Nie, no to było z połowy boiska. Wiesz, co to znaczy N S? Nice shot.
Wiem. No czasami też.
Teraz był nopshot?
Nie.
sześć do dwóch, czterema bramkami.
No, no przód to jest takie coś.
No dobra, zademonstrowałeś na tyle, nie? Starczy bramek.
I strzeliłem gol.
Wow! Patrz teraz, jakie okno. Zostało trzydzieści sekund.
Wiesz, że ja z Chris już zrezygnowałem?
Naprawdę?
No. Ale koszulki są.
Jaka brama. Cztery bramki musisz odrobić w drugiej połowie.
Widzowie Matixa, ci co grają w bala i chcą koszulki Chris, to macie.
osiem D pięć cztery. Ten klub się już rozwiązuje. Ale można koszulki zabrać dość słabe. Mogę im poka- mogę widzom pokazać na, jak będzie koniec meczu, ale dwumeczu, nie? To pokażę.
siedem trzy.
Czterema bramkami musisz teraz odrobić.
Nie, nie odrobię tego.
Jak Grosicki pokazał koszulkę Francji w meczu Polska-Czechy, to ja pokażę koszulkę Chris w meczu N X kontra N X. I gol.
Co? A dobra, nie mówiłeś do mnie.
Pamiętajcie też, bierzcie pod uwagę, że kiedy nie miał lagów, to był remis dziesięć dziesięć, więc wiecie.
Oj. Uwaga, minuta już spotkania.
A nadal zero zero.
Znaczy ja w pierwszym tym meczu, który nagrywałem wcześniej, to strzeliłem pierwszą bramkę w tym pierwszym meczu, to w pierwszej minucie i w pięćdziesiątej czterdziestej dziewiątej sekundzie.
Czy będzie?
Więc wiesz.
Patrz, kto strzelił gola.
Ja. M X!
No.
M X strzeliło, wow. Jak to nie wpadło?
Patrz, patrz, patrz. O kurczę.
Na co? Nie, po co sobie wypuszczałem piłkę?
Chciałem to.
Teraz... Ach.
Ej, lag był. No. Dziękuję.
Dobry. Już utrzymuję wynik, bo dla, je-, dla niego jeden zero to już dobry wynik.
O nie. Pięknie. Faul, pięknie.
Nawet mnie. Przegrana nawet w tym drugim meczu, gdy wygrywam ten. Ten jedną bramką mnie nie fascynuje. Mimo że już mam zapewnione, już tego nie odrobisz na stówę.
No.
Ale przynajmniej pozytywny dość wynik. No chyba że jeszcze coś się zmieni. Fuck! No. <laughs> Dobry, dobry jesteś.
<laughs> W wybijaniu.
No nie. Kurde, marnuję czas.
No nie.
Trzy, dwa, jeden, uderzyć. Overtime, overtime!
Ja myślę, że to już koniec.
Dobra, overtime.
I teraz zrobię cięcie i założę koszulkę, żebyście nie widzieli mojej koszulki M X. To zaraz wracam po cięciu i to jest ta koszulka. Jeżeli będziecie chcieli, osiem D pięć cztery. Jeżeli wam się spodoba, to fajnie, ale jeżeli wam się spodobał filmik, to dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o jakimś miłym komentarzu. Dzisiaj był ze mną.
Swag.
Dzisiaj nagrywaliśmy Ball trzy D. Dzięki za obejrzenie. Cześć.